Rödl & Partner On Air.
Prawidłowe wdrożenie systemu ochrony sygnalistów w firmie wymaga szczegółowego zaplanowania i sprawdzenia zgodności z wieloma przepisami, w tym dotyczącymi ochrony danych osobowych. Jednym z dokumentów, które to umożliwiają, jest ocena skutków ochrony danych, czyli Data Protection Impact Assessment, w skrócie DPIA. O DPIA w drugiej części podcastu dotyczącego sygnalistów w kontekście RODO rozmawiają Jarosław Kamiński, adwokat i Associate Partner, z Rafałem Hryniewiczem, prezesem zarządu E-nform.
Dzień dobry Państwu. Serdecznie witamy na drugiej części naszych podcastów dotyczących systemu dla sygnalistów w kontekście danych osobowych. Ten podcast poświęcony DPIA, czyli ocenie skutków dla ochrony danych. Dokument bardzo ważny w kontekście podejścia i zarządzania procesem wdrożenia systemu dla sygnalistów.
Zgadza się. No to lecimy.
To tak naprawdę to jest taka analiza ryzyka do kwadratu, tak? Bo to jest jak gdyby formalny dokument, który powinien opisywać cały proces. Czy tam dane są przetwarzane w sposób legalny, jaki jest cel, jaki jest zakres, jaki jest okres przetwarzania, jakie są stosowane systemy, czy te zabezpieczenia, czy to jest system, jeżeli to jest system elektroniczny, no to gdzie on jest hostingowany, kto ma do tego dostęp, kto na tego monitoruje, czy on jest sprawdzany, tak?
Zabezpieczenia, prawda, wszystko dokładnie.
Więc jest dużo czynników, które jak gdyby składają się na DPIA. No i organizacje gdzieś wdrażając taki system, no muszą na niego spojrzeć tak dosyć kompleksowo, tak? Pod kątem organizacyjnym, formalnym, pod kątem zasad tam przetwarzania tych danych, no a też pod kątem technicznym, więc tutaj też współpraca z działem technicznym w zależności od tego, jaki to będzie system. W dużych organizacjach myślę, że no chyba najlepszym rozwiązaniem jest system elektroniczny, system, który w miarę szybko pozwala zarządzić zgłoszeniem, informacją.
Informacją, tak, zgadza się. A i też zarządzić odpowiednio danymi osobowymi, co jest ciężkie w innych kanałach, o czym też myślę, że zaraz porozmawiamy.
Dokładnie. A jednocześnie, jeżeli to są mniejsze organizacje, no to żeby usprawnić ten system, to też myślę, że ta elektroniczna forma też warto by było, żeby jednak była. Chociażby daleko posunięty Excel, który jest dosyć zaawansowanym jakimś rozwiązaniem, które pozwala szybko sprawdzić, w jaki sposób dane zgłoszenie wpłynęło, kiedy była odpowiedź, czy była komunikacja z daną osobą, kiedy zostało zakończone i tak dalej, i tak dalej. Kto ma do tego dostęp, tak?
A też kwestia, kto ma dostęp do Excela <laughs> i czy te działania, które ktoś wykonuje na tym Excelu, czyli na też jakimś zbiorze danych, są rozliczalne, prawda?
<clears throat> Tak, tak. Dokładnie. I żeby zapewnić ostatecznie tą poufność, tak, i żeby to była ta gwarancja, więc DPIA, te wytyczne myślę, że fajnie, że są, fajnie, że one się pojawiły, gdyż dają ogląd i jak gdyby jasną wskazówkę, że to musi być.
Więc w przypadku kontroli prezesa urzędu w zakresie chociażby funkcjonowania systemu whistleblowingowego na pewno o taki dokument może poprosić. Więc myślę, że to jest dosyć kluczowy aspekt.
A to nie jest dokument, który się robi w godzinę czy dwie. <laughs>
Pewnie nie, jeżeli chce się go zrobić sensownie na pewno.
A to powinien być punkt wyjścia de facto do działania, prawda? I też takiego pewności, że nie narażamy danych, które są przetwarzane w systemie na ryzyko ich ujawnienia, prawda?
I myślę, że to jest to też taka dobra ściąga dla osób, które wdrażają system whistleblowingowy i dla osób, które mają go zweryfikować pod kątem danych osobowych, czy pod kątem też technicznym, no bo tam mamy określone punkty, określone kryteria, które trzeba zbadać, zobaczyć, jakie one są, żeby sobie po prostu odhaczać, czy my to rzeczywiście mamy, tak? Czy mamy tą legalność danych, czy mamy ten obowiązek informacyjny spełniony, czy mamy ten zakres danych prawidłowo zdefiniowany, tak? Jakie tam mogą trafić. Pamiętajmy, że mówimy o systemie, który może przetwarzać dane wrażliwe.
Zgadza się. No nie mamy wpływu na to, kto co napisze w tym zgłoszeniu.
To raz, a może to dotyczyć też chociażby takich sfer jak przekonania polityczne,
Orientacja seksualna czy zdrowie, nie? Tak? Zgadza się.
dokładnie. Może też to dotyczyć kwestii mobbingu, molestowania w pracy i to są takie kwestie, które naprawdę no, wymagają dosyć uważnej weryfikacji pod kątem też zapewnienia bezpieczeństwa tych danych. Nie?
No DPIA to myślę, że to jest, można powiedzieć, że DPIA mogło być tematem na <laughs> osobne spotkanie.
Zdecydowanie. Myślę, że możemy się temu przyjrzeć w jakichś innych, przy innej okazji, bo rzeczywiście temat rzeka. Gdzieś na jakichś takich przykładowym DPIA jestem jak najbardziej. Myślę, że tak, że to jest ten dobry kierunek, bo możemy jedynie powiedzieć w ogólności, a to ostatecznie inspektor ochrony danych, ostatecznie zarząd, ostatecznie pewnie dział compliance czy dział danych osobowych, no musi mieć taki dokument, musi być gotowy.
Ja myślę, że to w ogóle taki dokument, taki DPIA to tak naprawdę powinno być też stworzone, można powiedzieć, przy współpracy kilku komórek, tak? Czyli mamy tutaj inspektora ochrony danych, mamy na przykład pion IT, jeżeli mowa jest o kanałach elektronicznych, pewnie oficer compliance, także to też kwestia, gdzie są miejsca przetwarzania, jakie są środki przetwarzania, tych osób zaangażowanych w DPIA może być dość dużo, prawda?
Wiesz co, nawet dział IT bym powiedział szerzej, że to niekoniecznie musi być elektroniczny system, to może być nawet system w postaci jakiegoś fizycznej skrzynki, do której jest przekazywana informacja, ale pytanie, czy tam jest jakaś wideokamera, pytanie, jak kto ma dostęp do takich pomieszczeń, czy to jest ogólnodostępne miejsce, czy ktoś to w jakiś sposób weryfikuje, czy osoba postronna wchodząc do firmy nie może czegoś wyciągnąć, włożyć i tak dalej. Więc myślę, że tutaj jest, bo to i dział administracji pewnie by wchodził w grę, dział techniczny, taki typowo związany z zarządzaniem budynkiem, czy zarządzaniem jakimiś fizycznymi miejscami.
Nie wiem, to widać już po krótkiej rozmowie, że <laughs> to jest duży temat.
Naprawdę i myślę, że tak.
<laughs>
Myślę, że tutaj im dalej byśmy rozwijali, tym dalej byśmy szli w kwestie, na które trzeba zwrócić uwagę na pewno.
No, ja sam wiem, ile przesiedziałem na tym DPIA, zresztą też z twojej winy, bo tutaj nas zamęczyłeś <laughs> jako ekspert.
No nie jest to rzeczywiście Tak jak mówisz, chyba dokument na 1 czy 2 godziny, ale na pewno da dużo do zastanowienia i dużo odpowiedzi, jeżeli to ujmiemy te wszystkie kwestie.
Czy ja mogę powiedzieć od razu dla osób, które nas słuchają, że on nam przynajmniej bardzo pomógł, żeby pewne rzeczy, na co mamy zwrócić uwagę, gdzie zwiększyć zabezpieczenia. Fantastyczna informacja, jeżeli oczywiście do tego podchodzimy krytycznie, obiektywnie, a nie próbujemy, że tak powiem, mieć tylko podkładkę, że coś zrobiliśmy, tak? Dbając o te dane, które się znajdują w tych zbiorach, w jakikolwiek sposób prowadzonych, gromadzonych, czy papierowych, czy elektronicznych, rzeczywiście warto coś takiego rzetelnie zrobić.
Ja jeszcze dodam z drugiej strony, bo proszę pamiętać, że od dostawców systemów też firma, klient ma prawo żądać wyciągu z DPIA, więc ty jako przedstawiciel firmy, która taki system zapewnia, też musisz być gotowy na taką prośbę, na takie żądanie ze strony działu IT, działu ochrony danych osobowych, JODY, tak, czy działu compliance'u, że coś takiego musisz pokazać, że masz zrobione i w taki sposób te dane są w tym systemie zabezpieczane. I ty teraz, administratorze, firmo, która wdrażasz ten system, masz, proszę bardzo, masz, zastanów się, bo to jest tylko wycinek tego samego systemu, a teraz ty musisz spojrzeć pod tym kątem u siebie.
Masz fundament, tak, tutaj. Dla nas jako profesjonalnego podmiotu, który dostarcza takie narzędzie do komunikacji z sygnalistami, to no, sporządzenie takiego DPIA to jest po pierwsze pokazanie, że spełniamy wymogi RODO, że odpowiedzialnie podchodzimy do tych danych osobowych, więc to jest bardzo ważne. Drugie to dla nas ta świadomość, czy mamy podatności, czy nie, prawda? No bo jeżeli przez naszą, jakby to powiedzieć, niestaranność te dane byłyby w jakikolwiek sposób narażone, no to tak naprawdę taki podmiot jest skończony, można powiedzieć, na rynku, jeśli chodzi o wiarygodność, prawda? Ale to właśnie w kontekście jeszcze DPIA, to powiedziałeś wyciąg, bo co do zasady taki dokument może być też przecież objęty tajemnicą przedsiębiorstwa, sam DPIA, prawda?
Jak najbardziej. Ty jako E-nform, jako administrator, który jest twórcą systemu do zgłaszania naruszeń, czy jakkolwiek systemu, który umożliwia komunikację pracownik-pracodawca, daje wiele możliwości, ale w którym to systemie są dane osobowe przetwarzane, więc podchodząc do tego świadomie, no, sam musisz się wobec siebie wyspowiadać, w jaki sposób te dane są przetwarzane i czy one są bezpieczne. A z drugiej strony, jako podmiot, który sprzedaje system dla klientów, system elektronicznego zgłaszania naruszeń, pomysłów, innowacji, różnych idei, takie miejsce, gdzie pracodawca z pracownikiem może wspólnie myśleć o fajnych rozwijaniu różnych kwestii, nie tylko zgłaszania sygnalistów, ale też i nowych pomysłów, to ty jako podmiot przetwarzający dla takiego pracodawcy, dla takiego administratora, no z pewnością musisz zadbać o to, żeby pokazać też, że u ciebie ta świadomość jest wysoka, gdyż no jako podmiot przetwarzający też masz określone obowiązki w tym kontekście przetwarzania. No i myślę, że taki wyciąg, stworzenie takiego wyciągu z z analizy ryzyka czy z oceny skutków dla ochrony danych z takiego DPIA absolutnie jest pewnie must have dla takiej firmy, która ma dobrą bazę pewnie, na podstawie której może sama już następnie budować i oceniać, zbudować swoją ocenę.
Ja myślę, że to jest kwestia must have, bo jeżeli organizacja opiera się na systemie elektronicznym, który przetwarza informacje od sygnalistów, no to de facto też powinna te DPIA opierać właśnie na DPIA systemu, prawda? Bo to jest punkt wyjścia tak naprawdę i dopiero potem obudowywać tymi obszarami, procesami pobocznymi tego przetwarzania informacji, prawda?
Dokładnie. Taka DPIA, tak może w skrócie, takich kilka punktów, które powinna mieć, no to myślę, że powinniśmy wyjść od tego, co to jest za system, czy to jest jeden system, czy to jest kilka systemów, no bo może w kontekście myślę o systemie, myślę o narzędziu. Czy w tym sensie, czy to jest jedno narzędzie, czy to jest właśnie elektroniczne, czy to może być bezpieczna linia, linia zaufania, tak? To może być adres mailowy, który będzie dedykowany też do takich zgłoszeń. W każdym razie no, od tego trzeba wyjść, czyli wybrać formę narzędzia, w jaki sposób jest to przetwarzane. Dajmy na to, że to jest system elektroniczny, aplikacja elektroniczna dostępna poprzez internet. No a następnie musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to jest obligatoryjne DPIA, czy nie. I tutaj myślę, że nie ma wątpliwości w kontekście wytycznych prezesa urzędu. Idąc dalej, musimy sobie zbudować taką troszeczkę ścieżkę różnych prawdopodobieństw wystąpienia określonych ryzyk i skutków i dokładnie. Czyli najpierw mamy jakieś zdarzenie, które może zaistnieć, typu jakie dane tam się znalazły, typu czy mamy podstawę prawną, czy zakres danych przetwarzanych jest właściwy, okres przechowywania tych danych, kwestie związane z bezpieczeństwem, czyli kto ma do tego dostęp, jaki jest ten krąg osób, kto weryfikuje dane zgłoszenia, kto z organizacji ma nadzór nad tym, w jaki sposób są określone zgłoszenia weryfikowane. No i później pewnie wchodzimy na ten grunt techniczno-organizacyjny, techniczno pod kątem bezpieczeństwa też myślę, gdzie czy hosting jest właściwie dobrany, czy to jest Unia Europejska, czy reszta świata, gdzie te dane ostatecznie są, czy może na serwerach danej firmy, organizacji, czy może na serwerach dostawcy systemu.
Można powiedzieć w skrócie, że szukamy wszędzie, czy może inaczej analizujemy ten obszar z uwzględnieniem właśnie tych filarów bezpieczeństwa informacji, czyli kwestia zapewnienia poufności tego przetwarzania, zapewnienia dostępności, bo to też fajnie, że na przykład informacje mogą być zaszyfrowane, ale co się stanie, jak serwery padną <laughs> i nagle nie mam dostępu do informacji, to jest incydentem de facto rodowskim, prawda? No i mamy oprócz tego jeszcze oczywiście integralność.
Integralność.
No ja zawsze też podkreślam, że to rozliczalność, czyli kto, kiedy, na jakich zasadach ma dostęp do tych danych.
Rozliczalność, no ja myślę, że i ostatnia takie chyba to też RODO wprowadziło, to jest odporność, czyli jak mój system jest odporny na podatności z zewnątrz, tak? No bo możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że nasza aplikacja jest wystawiona dla pracowników, ale z jakiegoś powodu pracownik przekazał adres mailowy komuś z zewnątrz, tak? Chociażby swojej, nie wiem, partnerowi życiowemu, partnerce życiowej. No i następnie przy wykorzystaniu z prywatnego urządzenia, co nie jest złe, ale gdyby gdzieś może być przechwycony adres IP i następnie, nie wiem, automatycznie są wysyłane wiadomości, gdzie ten system jest atakowany bardzo, bardzo szybko i nagle może się zwiesić, może przestać działać, więc pytanie, czy ta odporność jest tutaj weryfikowana, badana, czy rzeczywiście tutaj nie ma tej kwestii, tak?
Dużo aspektów, jest dużo aspektów zbadania.
No plus, czy są połączenia szyfrowane w jakimś zakresie. Jeżeli jesteśmy i wdrażamy system w banku, no to pytanie właśnie o tą anonimowość, czy tutaj jest ona gwarantowana, bo to na pewno będzie badane. Więc myślę, że to są te aspekty techniczne, organizacyjne, które na pewno trzeba też wziąć pod uwagę w takim dokumencie. I mamy te prawdopodobieństwa, czy zdarzenia. Teraz pytanie o prawdopodobieństwo ich wystąpienia. Jakie mogą być skutki dla organizacji? Czy to będą skutki prawne, tak, w postaci różnych sankcji czy odpowiedzialności? Czy to mogą być skutki organizacyjne wewnątrz organizacji, wewnątrz grupy na przykład kapitałowej, bo może to dotyczyć naruszenia polityk wewnętrznych, wizerunkowe, marketingowe, tak.
Wizerunkowe na pewno.
No i taki czysty też wymiar postrzegania firmy na rynku przez innych pracowników, tak? No bo jednak ten system ma służyć pracownikom, ma służyć osobom, które chcą rzetelnie informować swojego pracodawcę, potencjalnego pracodawcę o naruszeniach.
Biorąc pod uwagę wymogi dyrektywy, która mówi, że, czy może inaczej, można wyczytać z jej treści, że system de facto powinien być otwarty także na osoby spoza organizacji, więc ten krąg osób w ogóle tych danych osobowych może być szeroki, bo jeżeli zaczną też zgłaszać nam osoby informacji i się też przedstawiać, tak, jako sygnaliści spoza organizacji, no to już ten obszar, zakres przetwarzania naprawdę zaczyna być dość szeroki.
Dokładnie, a też firma może takie coś udostępnić, umożliwić, prawda, że dokładnie, dokładnie, bo chociażby poddostawca, dostawca chce zgłosić jakieś nieetyczne, były pracownik, dokładnie, nieetyczne zachowanie w samej organizacji już, no nie?
No nawet powinna, żeby wymogi spełnić dyrektywy. Dokładnie. Czy były pracownik? No to już też dokładnie.
Więc myślę, że tutaj to też ten dokument jak gdyby jest po to, żeby też takie aspekty poruszyć i takie aspekty zobaczyć. No następnie dobieramy do tego oczywiście skutki zmniejszające czy mitygujące to wystąpienie ryzyka, które może się zdarzyć, czy ono jest wysokie, czy niskie, czy średnie, czy jednak tak naprawdę no, nieistotne. No i następnie oceniamy to w kontekście tych środków mitygujących, czy rzeczywiście mamy problem, czy coś powinniśmy wdrożyć, rozwiązać, coś dodatkowo zabezpieczyć się pod kątem może umownym, może pod kątem kar umownych, pod kątem odpowiedzialności, chociażby z dostawcą systemu, czy jednak gdzieś jakiś poziom ryzyka jest akceptowalny dla nas i na przykład dział IT
I tak nakład sił i środków do jakby celu, który chcemy osiągnąć, prawda?
dokładnie, czy dział IT jednak może o czymś pomyśleć, o jakimś innym rozwiązaniu, które może będzie troszkę bardziej kosztowne, ale bezpieczne z punktu widzenia wystąpienia danego ryzyka.
No i żeby nie było tak, że piszemy w takim DPIA, że na przykład no, powinniśmy jakieś działania przedsięwziąć, żeby zwiększyć to bezpieczeństwo. No i jak się okazuje po roku czy dwóch cały czas te zapisy są i nic w tym zakresie nie zostało zrobione, więc możemy mieć problem, szczególnie jeżeli to inspektor ochrony danych, a czy jeżeli Urząd Ochrony Danych wejdzie nam na kontrolę i zobaczy, że no fajny dokument, super, tylko za bardzo nikt nie wyciąga z niego wniosków.
Tak jest. No, ten nadzór czy monitoring też jest w RODO zapisany, więc cykliczna weryfikacja procesu.
Ale przepisy, wiesz, Jarku, jak to jest, przepisy przepisami.
Wiadomo, wiadomo.
<laughs>
Aczkolwiek myślę, że duże organizacje mają już dużą też świadomość w tym obszarze i gdzieś te osoby czy komórki za to odpowiedzialne też, jeśli jakoś to weryfikują.
Tylko że taki jest problem, że struktura rynku jest taka, że jednak tych dużych organizacji wcale nie jest tak dużo.
Zawsze jest człowiek.
<laughs> W kontekście do jednak mikro, małych przedsiębiorców, średnich.
Jasne. Tak, tu pełna zgoda, a które też mają podobne obowiązki.
Dokładnie, dokładnie.
Tak. Dlatego warto się przygotować, myślę, i warto nie zostawiać tego na ostatnią chwilę, tylko jednak dosyć rzetelnie i tak jak były wymogi RODO, firmy myślę, że mimo że na ostatnią chwilę, ale chciały rzetelnie to zrobić, to tutaj też myślę, że warto to rzetelnie nad tym się zastanowić i do tego podejść.
Jarku, no bardzo Ci dziękuję. Ja myślę, że tutaj poruszyliśmy dużo istotnych informacji i myślę, że ta wiedza, która została tutaj przez Ciebie przekazana, będzie bardzo przydatna dla wielu organizacji przy wdrażaniu odpowiedzialnego, racjonalnego systemu, zgodnego z prawem systemu dla sygnalistów. Wielkie dzięki, dzięki za zaproszenie i dzięki, że tak chętnie odpowiadałeś na moje pytania.
Bardzo również dziękuję. Bardzo miło było gościć u Ciebie, jak zawsze konkretnie i na temat, a zapraszamy do kolejnych naszych podcastów serdecznie.
To był podcast Rödl & Partner On Air. Dziękuję za wysłuchanie audycji i zapraszam na kolejne. Barbara Klimek.
Rödl & Partner On Air.